Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a oto kolejny odcinek z gry Mad Max. Dobra, e, robimy sobie mm, dalej, tu jest to, robimy sobie to, że zbieramy resztę projektów. Najlepiej, żebyśmy już na, u jakikolwiek e, ten obóz, w jakikolwiek właśnie twierdzę uderzyli, żeby jeszcze to zagrożenie zniwelować, zmniejszyć do takiego stopnia, żeby mogłoby być tu żółte, a im więcej tego zagrożenia zniwelujemy, to też więcej będzie po prostu... O, karoseria jakaś. To też więcej będzie... Yy, no... Więcej nagród będziemy zdobywać. Dobra, <clears throat> gdzie bym mógł tu iść? <laughs> Otrzymaj yy, do ukończenia... I otrzymaj do ukończenia długie zadanie. Spotkanie. A pojedziemy se tu.
That bullet bomb might just turn things around
Czemu by nie?
I'll speak of your
for us.
Dobra.
growing legend now.
Chodzimy. I co my tutaj mamy za zadanko? Co nam tutaj ten mieszkaniec tych pustkowi nam powie?
I, I think the profane camps of the Scrotus hordes should be destroyed.
Fajnie, że zostały, że powinny zostać zniszczone. Super.
What a blast!
Już. Co za eksplozja. Fajnie, że się chumbucket tak podniecasz. Nie ma co. Czy ja tutaj... Dobra, nieważne. Eee, pyk tu. Żeby się nie, żeby się zbytnio nie rzucać w oczy. O. Dobra. Co tu jest? Zbiornik na wodę? Pokaż no.
Deathly apparitions approach!
Jacy zaś mordulce się zbliżają. Dobra.
Watch out! A gas towner!
Nie jestem z Czarnego Miasta, nie wiem, o co wam chodzi. No to za menda!
We got us a sneaky little tellerrat!
No i po sprawie. dziesięć żetonów grify. No trzeba byłoby je wydać w jakikolwiek sposób, żeby tego naszego protagonistę wzmocnić. Wow, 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 co ja tu tego zdobywam, tego aż tyle. Mhm, jakiś zbiornik na wodę, tak? Zbiornik na wodę. A gdzie będzie? No dobra, bo widzę, że tutaj też jest coś do góry. No tak, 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 tak. Wjedziesz se tu na pewno. O, szakale!
O, zbiornik na wodę. Dostępny do część projektu, którą można zbudować. Uciulmu! Nieźle. Super. <laughs> Się chłop zdziwił nagle. Nagle leży. O tak. Paliwko dla trzewi? Co ty pieprzysz do mnie, chumbucket? O, pół zbiornika. Dobra. Damy radę. Bo jak nie my, to kto? No właśnie, chyba nikt. Okej. Pytanie to... Dobra, to wychodzi na to, że to będzie chyba bodajże u góry. Hmm. Jakby tu wjechać do tego gościa? Dobra, chyba tędy. A, no bo tu też są jakieś kolejne wyrobione. No proszę bardzo. Dobra, chumbucket, pilnuj wozu. Porozmawiaj, no to dawaj.
Whoopsie-doo. Strange gene drift to you. You got some fine wheels rolling there. Is that a nitro boost I spot on the intake? If so... If so, stranger, there'd be some fine spots for you to let that baby soar.
Poszybować? Używaj skoczni na białej równinie, by wykonać fantastyczne skoki. Nagroda żeton grify. A!
I thirst anything for...
Kurde, myślałem, że coś konkretniejszego. Tu jest wiertnia, tu jest szyb naftowy. Ja bym mógł tu jeszcze poszukać. Co my tu mamy? Złom. Strzępki historii, złom, złom, złom. Mhm, złom, złom, złom. Dobra, oboz jeden na trzy, pola minowe jeden na dwa. Dobra. Dawaj mi tu. Lecimy obniżać dalej zagrożenia. I teraz będzie tutaj. Dziękuję bardzo. Przytrzymuj. Wchodzimy. I robimy... Czy odpalamy się na turbie. Super. Wow, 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 wow. Chyba coś nie umiało wygenerować coś. No innymi słowy, procesor do wymiany. Tak niedługo też będzie zmiana płyty głównej, kości RAM, procesor. Także może Stalker dwa mi pójdzie za rok.
I thought I saw a glint.
Dobra. Wo, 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 wo. A proszę bardzo, kogo ja tu widzę?
No okej, zniszczono. No i co teraz? Przeładuj, no chwila, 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 chwila. Kompendium, warsztat. Czy mnie na cokolwiek stać? To jest dwieście. Mógł to szybciej przeładowywać. Czekaj tu. Bo skoro to jest, to znaczy, że tutaj musi gdzieś być przejście.
Garbage can's ready to honk and holler.
O, jest tajne przejście, super. Dobra, właź tu Max. Nie zebrano danych. Trudno. Hmm. Może nie będzie tak źle. Tutaj się mogę podciągnąć. O, proszę bardzo, amunicja. Super noże.
Yeah, I was just dreaming about killing.
To wy tu.
Come for the chunker.
Dawaj. Krytyczne uderzenie. Karniak nożem. No super. Jeszcze mi się coś pieprzone sprawy jakieś włączyły. Już?
Get the Necro Boys over!
No i dziękuję bardzo. Muszę te inne dziwne, śmieszne powiadomienia powyłączać. Ósmy poziom. Kurde, do tego grify trzeba lecieć, to wszystko powymieniać. Ile tu mamy złom? zero na sześć, insygnia zero na cztery. O, a propos insygnii, proszę bardzo. Super. O, no może najpierw dół cały przeczeszę, bo tu widzę, że ten obóz jest troszeczkę rozległy. No proszę bardzo, dziękuję. Już czy za chwilę? Serio, poważnie. Zjechał z drabiny i mnie zabił. No zamenda. No właśnie na tą drabinę Max. No, nareszcie. O.
A, tutaj zdrowie mam akurat pełno, to to mi nie jest potrzebne. Czy to był jakiś skrót? Skrót może... Nie, ale tu jest, widzę, złom. Widzę, że te insygnie też są dosyć tak konkretnie pochowane, więc warto się będzie rozglądać. Tam widzę, tu jest druga. Dobra. A, o proszę bardzo. Tak czy siak chyba tędy musiałem iść. Okej, tu jest insygnia, tam jest insygnia. Czemu to musi mieć taki odrzut? Dobra. Mm, złom zebrany. Manierka, manierka akurat jest pełna, to mi nie będzie do niczego to potrzebne. Okej, już myślałem, że coś tu kaszaniłem, ale dobra. Wrzaskun zaalarmowany, nie, nie. Tnij się, chłopie. No chodź tu. Zabójstwo furii. Seria ciosów fajnie poszła. Zabójstwo furii razy dwa. I super. Przeładuj to. Dziękuję bardzo. Dobra. We o, dobra. Tam widzę, że też coś mamy do zlutowania. Wejdź tu. W sumie mógłbym iść tam. W sumie tam mogę iść, bo tam też nie ma nic, ale chyba jest insygnia, bo może mi się wydawać. Aha. To po co tu było wejście? Dobra, nieważne. A tutaj, o proszę bardzo. Otwórz kopniakiem. A tutaj co jest? No co jest grane? No. Ty, no chyba, że tam coś było. Skoro tam było wejście, to chyba jakiś tam ukryty złom musi być. No wątpię, żeby od tak coś tutaj dawali i nic, może inaczej. Wątpię, żeby od tak tutaj coś tworzyli i nic by tutaj nie dawali. Ale chyba się twórcom trochę zapomniało. Tu? Jeszcze się... W ogóle ci przeciwnicy są dziwni. Ma, Wrzaskun zaalarmowany, zabijam Wrzaskuna, a oni się, oni e, się zastanawiają, hmm, dlaczego on zabił Wrzaskuna? No nie wiem, chyba po to, żebyście nie dostali jakiegoś turba, żeby łatwo było was rozwalić.
cztery na sześć, insygnia. trzy na cztery, super. A, tu coś jest, tu nic nie ma. O, ciekawy obiad. Autozapis. Super, leć na mnie, bąk. Zabójstwo przy ścianie, chyba bym powiedział przy linie, ale mniejsza o to. Mhm. Już cios kończący serię. Przytrzymaj X. Dobra. Może będę pamiętać i nie zapomnę. Tu. Intruda! Jaki intruz? Żaden intruz. No. Myk. No. Wykończ go. No, wykończ go. Dziękuję bardzo. Już? Już. Uff. Coś czuję, że chyba ten zbiornik paliwowy muszę zniszczyć, ale to za chwilę. Pierw rozejrzę się za insygnią. O, proszę. Ins- o, i strzępki historii, super. trzy na cztery. Co my tu mamy? Żywność sprzedajemy wyłącznie za rządowe talony. Nie przyjmujemy pieniędzy. Ciekawe, po co wam za rządowe talony, skoro rządowe talony i tak pewnie w dłuższym stopniu były nieopłacane. Ale dobra, mniejsza o to. Mogę się mylić. Dobra. Po co to miałem zniszczyć? Nie wiem. O, tu mamy wejście. Może tu będą dwa ostatnie. Nie, jeden ostatni złom. No i to jest jeden ostatni złom, super. Um, podnieś kanister. Podpol i uciekaj. No i super. Kolejny obóz przejęty. sto procent ukończono. Realizuj główne i opcjonalne cele w trzech obozach. No to super.
Ktoś tu jest już, czy nie? Są już nasi. Benzynożłob, serio? Nazywa się, nazywam się Benzynożłob. O, i nowe T. Super. Snajperska amunicja do grzmotu noży dwa. Kurde, to by się zapas amunicji by się bardziej przydał. Dobra, dawaj to. Smar na twarzy. No, trochę tu tego jest, widzę. Umiejętności. Ja to bym musiał chyba więcej tego złomu pozbierać. Dodajemy dwadzieścia procent więcej obrażeń. Dobra. Mm, do zebrania. A to niekoniecznie mnie to interesuje. No, lecimy do Griffy teraz. Mm, idziemy powydawać troszeczkę pienią- pieniądzorów. Mm, ale od strony Jeta będzie o wiele szybciej. Nowe elementy kompendium, ule-, ulepszenia i do zebrania widoczne są w menu pauzy. No i super. Eee, mm, wejść do pojazdu. Super. Normalnie to miasto całe. O super, żech zrobił. Na pewno ubezpieczyciel nam pokryje za to koszty. Ja powiedziałem.
War party!
Ubezpieczyciel nie może pokrywać kosztów. Dobrze, że już ten w miarę ten samochód jest szybki. Tylko szkoda, że tak troszeczkę słabo skrętny. Ale to wiadomo, trzeba resztę podblokowywać. No ale przy turbie fajnie śmiga. Dobra, ała. O, proszę bardzo.
The tank! Uh, one hit could cause a cleansing inferno!
Jeden strzała zapłonie, tak? No to dobrze wiedzieć. No i zapłonął, dziękuję.
What a sheen!
Nie kiepsko. Chłopie, tu naprawdę jest zajebiście, że to rozegrał. Zbiornik na wierzchu. Kto by pomyślał. Dobra, przeładuj to, Max.
Uh, I'll fix her up in the meantime, Saint.
No naprawiaj przy okazji. W tym odcinku nie da mi się jeszcze kolejnego obozu przejąć. No szkoda, no trudno. Wszyscy krzyczą, czemu ci ludzie tu muszą tak krzyczeć?
Porozmawiaj. Wydajemy punkty.
Why must a vehicle be so important? Allies are a powerful aid.
Sprzymierzeńcy to ważna pomoc? No, nie wiem.
Even a dog can be a lifesaver.
Zależy.
You focus your loyalty on a dead thing.
I can drive a car. I'll cross the plains of silence in a car. People, get in my way.
Do you trust a car?
More than any man.
We have a long way to walk. Let's look deeper.
Zajrzyjmy głębiej. Troszeczkę niefajnie to brzmi, ale dobra, okej, nie będzie. Wow! Mhm. Większą bronią białą. Mhm. Sprawia, że Max zdobywa większą ilość podczas przeszukiwania. Złom. To na pewno, to się przyda. No i super. Mm, zatwierdź. Już? Już. Zrobione? Zrobione. osiemdziesiąt sztuk złomu. Spoko. Warto. Mm. Też tego na razie nie odblokuję. To jest do u Krwistobrodego musimy. To jest Krwistobrody, Krwistobrody. Tu spojówki do zera trzeba zjechać. czterysta. To już wszystko spojówka. To u Krwistobrodego. Wiem, że też gdzieś trzeba było zjechać, ale widzę, że już mm, spojówka, spojówka. Będzie już Krwistobrody tak naprawdę. Krwistobrody, Krwistobrody. Kurwa, warto chyba byłoby robić zadanie dla Krwistobrodego. Krwistobrody, Krwistobrody. Kolor karoserii i nie tylko. Dobra, no nic. Teleportacja do yy, Jeta. I ja tutaj z wami się żegnam. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!